Hej, z tej strony Kacper siedem W W jeden, a to jest filmik na życzenie y, jednego, no, jednego, no, powiedzmy człowieka. Nie, no dobra, dobra, nie wiem, dobra, niech będzie człowieka. No i tak on, <laughs> no on jest człowiekiem. Dobra, mm, i, i on prosił o to, żebym zrobił coś w stylu obrony w, na zamek, coś takiego na, na serwerze S K K F. Więc zrobiłem takie coś, taki, taki mały zameczek. I to jest właśnie ten system obrony. Tutaj można sobie coś robić, co się chce. A tutaj jest tak, aha, patrzcie, sufit przecieka. I tak, od czego by tu zacząć? Hmm. O, tutaj jest takie coś specjalne, można sobie zejść. I tutaj wszędzie się kładzie T N T. Jak tutaj jest, to musi być jedna kratka odstępu. I tutaj T N T. Tutaj redstone, bo to to zrobiłem, żeby było można przejść od tego odcinka, dlaczego nie usunąłem. I tutaj musi być wszędzie redstone. Tutaj. Nie wiem, czy dobrze wyjaśniam, ale dobra, niech będzie redstone, redstone, redstone. Dobra, już tu mamy. I teraz tutaj też naokoło redstone, redstone. I tak. To idzie tą dróżką, tu, tu i tutaj się łączy. I tutaj, i tutaj jest tak z wszystkich czterech stron. A i żeby były repeatery, bo tak to może nie dosięgnąć. I potem, bo patrzcie. Eee, o kurde. Aha, tak. Najpierw, yy, najpierw trzeba tą dźwignię odpalić, a potem tą. Ta jest, ta dźwignia prowadzi od tego. A ta dźwignia prowadzi od tego. Bo to, to będzie wystrzeliwało. No cicho, Weronika, no. Sorki za moją siostrę. I tak, tutaj jest T N T, to które będzie wystrzeliwało to T N T. Zobaczycie, jaki jest fajny efekt. I tutaj też repeater. Tutaj do tej dźwigni. Tak, i tutaj nie wiem, czy, nie wiem, czy dosięgnie, czy nie. A nie, powinno dosięgnąć tutaj. Więc tutaj nie robiłem, bo tutaj są schody i takie tak. I to pamiętajcie, nie połączcie tych, bo jak połączycie i się odpalą obydwa, to już będzie niedobrze. I tyle T N T zmarnujecie. E, opatrzcie jeszcze. Mm, na przykład nie musicie robić mm, z wszystkimi T N T. Wystarczy tutaj jedno. I nie wiem, na przykład tak. Tak, jeszcze tak. I tutaj też jedno. I, i tylko jedno wystrzeli. Możecie sobie, nie wiem, tak co dwa zrobić. A ja pokażę jak wszystkie.
Hmm, nie wiem, czy wszystko rozumiecie, ale dobra. To od tego tu jest poprowadzone i tu, żeby dosięgało tam. I tutaj też jest to połączone z tych stron. I to wszystko idzie do tej dźwigni. No i teraz wiecie co? Efekt. O, tutaj co trzymam te itemy, to są potrzebne. To do oświetlenia to niepotrzebne. I to, to takie różne, z, z czego budowałem, to, to mam tutaj. Dobra, i teraz efekt, zobaczcie. Na pewno to? Uff, dobra. Patrzcie. Um. E, what? Dlaczego tutaj nie wystrzeliło? Ej, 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 co jest? E, e, nie w tą stronę repeater postawię. Teraz już będę, powiedzmy, że pamiętam. To musi iść w tą stronę, w tą. To musi iść w tą stronę. To musi iść w tą, w tą. Chyba tylko ten jeden był źle, no. To poczekajcie, ja, ja to wszystko pod, po, postawiam tutaj T N T i zaraz się zobaczymy. Dobra, już jestem, pozostawiałem wszystkie T N T i teraz mam nadzieję, że jest dobrze. O, to co już wystrzeliło. Zrobiło tu jakieś dziury w ogóle? Coś nie widzę. O. Dziury. Yy. E? Dlaczego tu jest Sears? Dobra, git z tym. A może za wcześnie odpaliłem te drugie i dlatego. Dobra, jeszcze raz. To które. A i pamiętajcie, nie naciśnijcie tego pierwszego. Dobra. I... O, widzicie? Taki efekt. Dziury to to robi i duża odległość nawet jest. Nawet, nawet. Raz. Nie, chyba dwa razy już próbowałem. No. Powiedzmy, że szkody są fajne. Hmm. Tylko jak to była, to on mówił obrona y, zamku, to nie wiem, czy mu chodziło o T N T, czy o jakiś obronny, nie wiem. Jak są y, te dzwonniki, czy dzwonnikami jak się wystrzela. To mogę też tam to robić. Ej, dlaczego? Dlaczego to to wywaliło? I dlaczego te dwa T N T? Aha, to musi być bez tych dwóch T N T.
Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wszystko dobrze. A jak coś będzie nie tak, to mogę jeszcze nagrać jeden filmik i pokazać jeszcze raz. Czegoś nie zrozumieliście. Tylko że jak jest, ktoś ma większy zamek, to jeszcze trzeba większy. I redstone'u jest bardzo dużo. Najpierw próbowałem z obsydianu zrobić. Ja potem zdecydowałem nie, bo będzie trzeba dużo obsydianu. Więc zrobiłem takie coś, o, z tego, żeby nie marnować. Tylko redstone'a jest trochę potrzebnego. I dlaczego mi to wywaliło? Nie to. Dobra. To cześć.